Chciałbym wrócić do pierwszego czytania na samym początku, tego z Dziejów Apostolskich. To jest jedno z takich podsumowań życia pierwotnego Kościoła. Jak czytamy o tym, że jeden duch i jedno serce ożywiały wszystkich wierzących, że nie było własności prywatnej, bo wszystkim wszyscy się dzielili, że też cieszyli się wielkim szacunkiem do, ze strony ludzi, że mieli wielką łaskę, że z mocą świadczyli o Chrystusie, to można odnieść wrażenie, że to jest taka idylla pierwszych lat istnienia Kościoła. Nic jeszcze nie wskazuje na to, że za chwilę wybuchnie prześladowanie z powodu Szczepana, uczniowie się rozproszą, ta rajska szczęśliwość pierwotnego Kościoła się skończy. Zacznie się jego historia. A historia jak to historia. Wiemy, że upleciona jest z różnych nitek. Nie każda z nich jest jasna i czysta. I to widzimy już w drugim czytaniu. Z drugiego listu do Tymoteusza, który Paweł napisał w latach sześćdziesiątych, więc około trzydziestu lat po wydarzeniach opisanych w Dziejach Apostolskich. Paweł pisze do swojego umiłowanego dziecka w wierze, do Tymoteusza, i przygotowuje go nie na rajską szczęśliwość, ale na zmagania, ciężkie zmagania. Nie są to zmagania w pierwszej kolejności z kimś, ale zmagania o kogoś. O tych, którym trzeba wykazać błąd, pouczyć, podnieść na duchu, dla których trzeba czuwać i dla których trzeba ponieść trudy. Te słowa ukazują stan Kościoła trzydzieści lat po tych pierwszych latach opisanych w Dziejach Apostolskich. A wiemy, że potem z każdym kolejnym rokiem, z każdym kolejnym stuleciem sytuacja będzie coraz bardziej skomplikowana. Do tych splątanych nitek historii Kościoła będą dodawane kolejne. Wtedy, kiedy Kościół zostanie przeszczepiony na grunt Imperium Rzymskiego, kiedy trochę zrośnie się z całym systemem imperium, wtedy, kiedy imperium upadnie, wtedy, kiedy Kościół będzie współtworzył nową rzeczywistość po tym, co wydawało się być końcem świata dla wielu ówczesnych autorów.
Fascynująca historia, wielowiekowa, fascynująca historia, ale też wiemy, że historia obfitująca w kryzysy, historia stawiania czoła kolejnym wyzwaniom, historia, która też obfituje w różne kompromisy, na które dzisiaj trudno nam się patrzy. Ale w tej całej historii, tak złożonej, tak wielowątkowej, cały czas pozostaje ta jedna złota nić, która bierze początek w pustym grobie Jezusa. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Tak po swoim zmartwychwstaniu mówi Chrystus do uczniów. Posyła ich na świat, ale też daje im obietnicę, że ich nigdy nie zostawi. I potem apostołowie świadczą w Jerozolimie z wielką mocą o zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Paweł zaklina Tymoteusza na pojawienie się Jezusa Chrystusa i na Jego Królestwo. Ta nić jest obecna. Ta nić to jest to, czego się chwytają kolejni, którzy dołączają do grona apostołów. I tę nić przez kolejne pokolenia niosą kolejni ludzie, kolejni chrześcijanie. Ci żyjący w czasach spokojnych i ci żyjących w czasach burzliwych. Ci, którzy żyją w czasach rozkwitu Kościoła, ale też ci, którzy żyją w takich czasach, kiedy wydaje się, że Kościół gdzieś więdnie. Wśród tych pokoleń ludzi wiary jest też święty Dominik. Jeden z tych, którzy wzięli na poważne słowa Pana Jezusa, którzy wzięli na poważne Jego Ewangelię. Jak czytałem jego krótki życiorys, to bardzo spodobała mi się taka informacja, że Dominik niczego nie posiadał na własność, miał tylko Ewangelię według świętego Mateusza, którą ze sobą zawsze nosił. To było jego, najbardziej jego. Ewangelia brana na poważne i niesiona wszędzie, gdzie był. Dominik żył w czasach burzliwych, w czasach, kiedy na terenie Francji szerzyła się ponura herezja kataryzmu. Niebawem tę herezję miano stłumić siłą, a Dominik rozpoznał moment, rozpoznał, że to jest moment, kiedy trzeba po prostu nieść Ewangelię. Że to, czego ludzie najbardziej potrzebują w tym czasie, to właśnie Ewangelia. Że trzeba im podać też tę złotą nić, biorącą początek w zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Że trzeba im wykazać błąd, pouczyć, ale też podnieść na duchu.
I Dominik zaufał, że Ewangelia będzie się sama bronić, że będzie się rozszerzać dzięki tym samym środkom, dzięki którym szerzyła się od początku, kiedy apostołowie świadczyli o Chrystusie, którego widzieli i którego znali. Dominik też zrozumiał, że tą Ewangelią trzeba żyć we wspólnocie, we wspólnocie braci. I to właśnie ta wspólnota będzie miejscem, z którego będą wyruszali kolejni, żeby iść i głosić. Ale jest jeszcze coś więcej, co Dominik zrozumiał i co zrozumieli ci wszyscy, dzięki którym Ewangelia dociera także do naszych czasów. Wskazują na to słowa świętego Pawła z dzisiejszego drugiego czytania. Te słowa o krwi, która ma być wylana na ofiarę. Nie da się nieść Ewangelii, nie da się też żyć we wspólnocie, jeśli człowiek nie położy na szali samego siebie, własnego życia. Niedawno wielkie wrażenie zrobiła na mnie taka książeczka papieża Benedykta szesnastego czy Józefa Ratzingera, bo to wczesna jego publikacja z lat sześćdziesiątych, książka zatytułowana Przyszłość wiary. Różne tam zagadnienia porusza przyszły papież dotyczące właśnie relacji wiary i przyszłości, ale jest tam taki rozdział na temat sytuacji Kościoła w okresie oświecenia, w czasie, kiedy wydawało się, że wiara więdnie, że wszystko zagarnie triumfujący racjonalizm, że w zasadzie wobec triumfów rozumu ludzkiego wiara jest już niepotrzebna. Ratzinger pokazuje pewne tło też kościelne tego czasu. Pisze o biskupach, którzy porzucali swoje stolice, przechodzili na stronę rewolucji. Pisze też o takich, którzy zupełnie nie godzili się z tym, że dawne czasy się skończyły i starali się ciągle trwać na tym samym miejscu. Ale na tym tle kreśli też sylwetki kilku nieoczywistych i bardzo różnych postaci, począwszy od ludowego kaznodziei świętego Klemensa Hofbauera, aż po umiarkowanie liberalnego biskupa Sailera. I mówi, że to są ludzie, którzy, których wiele różniło, ale czymś się wyróżniali. Otóż to byli ludzie, którzy mieli serce i którzy nie bali się siebie stracić, żeby walczyć o tych, którzy zostali im powierzeni w tych czasach. I pada tam takie zdanie, które za mną chodzi od dłuższego czasu. Papież pisze, komentując postawę tych nieoczywistych bohaterów trudnego czasu, że kto daje samego siebie, tworzy przyszłość.
Tak bardzo różni ludzie jak Klemens Hofbauer i biskup Sailer, pisze papież, stworzyli przyszłość dla Kościoła w tym trudnym okresie schyłku osiemnastego stulecia. Możemy powiedzieć, święty Dominik też stworzył przyszłość dla Kościoła parę wieków wcześniej i stworzył tę przyszłość, dając siebie, podobnie jak dali siebie w tamtym czasie Franciszek, Klara, Bernard i wielu innych. Ratzinger pisze o nich, o różnych postaciach z historii Kościoła. Wiemy, że, tam, że sam też był człowiekiem, który dał siebie i stworzył przyszłość. Dał nam też te słowa, które myślę, że pozostają aktualne także dzisiaj. Także dla nas, którzy staramy się podjąć tę złotą nić, która gdzieś tam jaśnieje w tej plątaninie dziejów, plątaninie wydarzeń, plątaninie nieoczywistej, nie zawsze jasnej historii Kościoła. Złotą nić świadectwa apostolskiego o zmartwychwstaniu Chrystusa. Jeśli ta nić dalej będzie szła w przyszłość, to dlatego, że znajdą się dzisiaj ludzie, którzy dadzą siebie, którzy położą na szali coś więcej niż tylko swoje słowa, coś więcej niż tylko jakieś dodatkowe zaangażowanie. Bardzo lubię takie słowa świętego Ireneusza z Lyonu, często przytaczane przy okazji mówienia o tradycji Kościoła. Ireneusz napisał: pieczołowicie przechowujemy otrzymaną od Kościoła wiarę, która pod działaniem Ducha Bożego, jak drogocenny skarb złożony w pięknym naczyniu, nieustannie odmładza naczynie, które ją zawiera. Kościół to jest to naczynie, które zawiera ten drogocenny skarb. Każdy z nas jest takim naczyniem. Każdy z nas przyjął to świadectwo apostolskie. Świadectwo, które zawiera się nie tylko w słowach, ale też i w życiu. Dominik był tym, który ten skarb przyjął w sposób wyjątkowy, w którym jego współcześni mogli oglądać to, jak skarb odnawia naczynie, którego niesie. Dzisiaj za jego wstawiennictwem możemy prosić Boga o to, by i nas ten skarb odnawiał, byśmy i my potrafili ponieść dalej tę złotą nić apostolskiego świadectwa i byśmy i my nie bali się dać siebie, aby tworzyć przyszłość. Amen.